Witaj, bliźniaku! Nie słyszeliśmy się od kilku dni. Z racji tego, że mamy właśnie dzisiaj to przesilenie wiosenne, postanowiłam przysiąść, ponieważ to już właśnie ten moment, kiedy to słoneczko, dzień będzie coraz dłuższy i chcę zobaczyć, gdzie słońce, które obszary, z tej okazji wyjmę trzy karty, które obszary to nasze słoneczko, którego będziemy miały teraz pod dostatkiem, coraz więcej, coraz więcej, powinno nam tutaj doświetlić. Co w naszym życiu w tym momencie należy dogrzać. Myślę, że usłyszymy się lada moment na rosnącym księżycu i te czytania będą powiązane. Będziesz mógł zobaczyć, co jeszcze tutaj wzrasta i co pielęgnować. Natomiast fajnie, że spotykamy się właśnie teraz w weekend, kiedy mamy czas, chcąc, nie chcąc, jesteśmy do tego zmuszeni, aby się zreflektować i być może przeorganizować swoje życie i plany. Dlatego właśnie teraz, na ten trudny okres, dla bliźniaka poproszę o trzy karty jako wskazówkę. Gdzie teraz świeci słońce? Gdzie to słoneczko nam wzrasta? Co domaga się uwagi u bliźniąt? O, kielichy, kielichy i denary. Bardzo ładnie. Co na spodzie? 7 buław. Bliźniaki będą musiały bronić swoich interesów, swoich założeń, tego, co do tej pory Wam się udało zbudować. To jest taka energia siódemki, która mówi: nie potknij się o własne nogi, ale nie pozwól też sobie wyrwać tutaj tej batuty, którą trzymasz, bo Ty wiesz, czego Ty bronisz. Ty już wiesz, co udało Ci się zbudować, znasz swoją stabilność, wiesz, jak smakuje w Twoim życiu mały sukces i sztuką będzie teraz to obronić, aby nikt tutaj Ci tego schematu nie zaburzył. Jak wygląda to dalej? Trójka kielichów. Trójka kielichów, czyli fajna okazja do świętowania. Wbrew temu, co w tym momencie panuje, ta karta mówi o tym, że otoczenie, znajomi, przyjaźnie, oni Tobie sprzyjają, są skłonni do współpracy i są bardzo empatyczni we wszystkich decyzjach, które będziesz podejmował. Patrząc na ten spód, kiedy będziesz musiał bronić swoich działań, możesz zawierzyć temu, że osoby, z którymi, że tak powiem, potrafisz się napić przysłowiowego kieliszka wina i spojrzeć im uczciwie w oczy, będą Tobie szczerze doradzać tutaj, będą bardzo empatyczni. Co dalej? 9 kielichów. To jest energia, która mówi o bardzo dużym zadowoleniu, ale to duże zadowolenie będzie opłacone uprzednio tym, że w tej dziewiątce mieczy będziesz miał poczucie, że nie masz wpływu na nic, bo 9 mieczy to jest nie mogę spać. To jest energia, która wybudza kogoś z nocy, natomiast to są bariery, które tworzymy w tym momencie w głowie. Myśli, które powodują, że ciężko nam jest ruszyć do przodu. To nie są bariery fizyczne, podkreślam. Także u bliźniaka, tak jak powiedziałam, tu duża empatia ze strony najbliższych, to zdecydowanie. Tak naprawdę zawierz temu, że Ty masz być z czego zadowolony, bo jakiś sukces już sobie tutaj wypracowałeś w tej siódemce, czyli szóstka jako wielki sukces, mały sukces, ale do dużego sukcesu prowadzi 8 buław, także wierz mi, powiedzie się. Natomiast te bezsenne noce w najbliższym okresie, no cóż, tutaj uważajcie, żeby nie wchodzić w konflikty, potyczki słowne, bo nie do końca osiągniecie zamierzony cel. Przed tym Was przestrzegam. Notabene uda Wam się od tego odciąć. Wszystkiego dobrego, drogie bliźniaki. Słyszymy się lada moment na rosnącym księżycu. Cześć!